Cześć, cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się poważnym tematem gastroenterologicznym, bo dotyczącym prawie 20% pacjentów, a mianowicie kamicą żółciową, czyli stanem, kiedy w pęcherzyku żółciowym pojawiają się złogi, czyli takie kamyczki, i dalej jeszcze opowiem o kilku związanych z tym skorelowanych innych problemach klinicznych, które z kamicy żółciowej się wywodzą. Ale nie przedłużając, zaczynajmy. Żeby mówić o kamicy żółciowej, zacznijmy od podstawowego pytania. Czym żółć jest? A mianowicie jest ona płynną mieszaniną, która jest produkowana przez hepatocyty wątroby i potem wydalana do przewodu pokarmowego. W jej skład wchodzą przede wszystkim sole kwasów żółciowych, cholesterol, fosfolipidy białka, również bilirubina. Ta bilirubina sprzężona w wątrobie dalej do żółci jest wydalana, tak jak zapewne pamiętacie z odcinka o żółtaczce, jak również woda i elektrolity. No i zadaniem żółci jest emulgowanie tłuszczu w procesie trawienia, tak, bo tłuszcz przyjmowany z pokarmem jest w postaci kropel tłuszczu, żeby prawidłowo enzymy lipazy, przede wszystkim lipaza trzustkowa, rozłożyła ten tłuszcz, no to te tłuszcze muszą być zemulgowane, czyli rozbite na małe kropelki i to jest zadanie soli kwasów żółciowych, fosfolipidów obecnych w żółci i do tego żółć jest niezbędna. No i dodatkowo żółć jest również drogą wydalania różnego rodzaju ksenobiotyków, różnych toksyn, antybiotyków, różnych niepotrzebnych rzeczy zbędnych, więc wydalane jest żółcią do przewodu pokarmowego, z przewodu pokarmowego z kupą, no i pozbywamy się tego papa. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze takie małe wprowadzenie anatomiczne odnośnie tego, jak ta żółć jest wydalana przez drogi żółciowe. I w skład dróg żółciowych, takich małych, malutkich wewnątrzwątrobowych, są te drogi żółciowe, tam hepatocyty wydzielają do nich żółć. Potem te drogi łączą się, łączą, łączą w przewody, przewodziki, aż powstają od dwóch płatów wątroby dwa przewody wątrobowe. Przewód wątrobowy prawy, przewód wątrobowy lewy. Potem one łączą się w przewód wątrobowy wspólny. Ok. Z drugiej strony mamy strukturę, jaką jest pęcherzyk żółciowy i ten pęcherzyk żółciowy jest miejscem magazynowania tej żółci produkowanej przez wątrobę. Ona jest tam magazynowana, zagęszczana, a w razie potrzeby, jeżeli mamy jakieś tłuszcze w przewodzie pokarmowym do strawienia, wytwarzana jest przez przewód pokarmowy cholecystokinina. To białeczko, ten taki przekaźnik, on powoduje skurcz pęcherzyka żółciowego, wydalanie żółci z niej do dróg żółciowych i do przewodu pokarmowego, żeby żółć tam sobie działała.
Z pęcherzyka żółciowego do dróg żółciowych żółć przechodzi przez przewód pęcherzykowy, a jak przewód pęcherzykowy połączy się z przewodem wątrobowym wspólnym, to już nam powstaje przewód żółciowy wspólny, oznaczany często w skrócie jako PŻW. Jeżeli macie jakieś opisy USG, to często jest tam nadmienienie, że PŻW nieposzerzone albo poszerzone, tak czy siak. Dalej ten przewód żółciowy wspólny łączy się z przewodem trzustkowym. Przewód trzustkowy do niego uchodzi, chociaż czasami ma osobne ujście, ale zazwyczaj jest tak, że łączą się te oba przewody. Przewód trzustkowy, jak pamiętacie pewnie, wydzielane są tam enzymy trzustkowe i dalej już razem połączone one są uwalniane na brodawce dwunastniczej większej, nazywanej brodawką Vatera, i tam do dwunastnicy jest ta żółć i te enzymy trzustkowe wydalane. W tej brodawce Vatera wokół, tam to przed tym ujściem, to miejsce, gdzie już tam są połączone razem, to nazywamy bańką wątrobowo-dwunastniczą i ujścia tego przez brodawkę Vatera pilnuje zwieracz tej bańki wątrobowo-dwunastniczej, nazywany zwieraczem Oddiego. I warto o tym pamiętać mniej więcej, jak to się nazywa, no bo często ta terminologia jest stosowana. Więc przejdźmy dalej do samej kamicy. No i tak jak mówiłem, to jest tworzenie się złogów w pęcherzyku żółciowym. Złogów takich kamyczków i te złogi występują dosyć powszechnie, bo aż u 20% populacji, przy czym 4 razy częściej występuje u kobiet. Kamica żółciowa może być zbudowana z kamieni, jakby wynikać z kamieni o różnej etiologii troszeczkę i o różnym składzie. Najczęstsze są kamienie cholesterolowe. W niektórych podręcznikach mówią 75, w niektórych, że w populacji polskiej nawet do 90% to są te kamienie cholesterolowe. One składają się głównie z cholesterolu wytrąconego oraz różnego rodzaju soli wapnia, bo tam są różne inne substancje w żółci, przy tym są tam elektrolity, w tym jony wapnia i one łącząc się na przykład z bilirubiną mogą tworzyć bilirubiniany wapnia z bilirubiną niesprzężoną, czyli tej, której typowo tam nie powinno być, z węglanami, z palmitynianami i tak dalej. No i jak powstają te kamienie cholesterolowe? Zadaniem soli żółciowych i fosfolipidów, które tam są, jest utrzymywanie cholesterolu w formie rozpuszczalnej. One tak otorbiają, otaczają cholesterol, sprawiając, że on się nie wytrąca. Ale są stany, kiedy w żółci mamy zwiększone stężenie cholesterolu, jak w starszym wieku, u płci żeńskiej, w ciąży, bo to wszystko związane jest też z działaniem estrogenów, czy w przypadku pacjentów otyłych, czy w przypadku szybkiego chudnięcia, czy hipertriglicerydemii, ale też stosowania niektórych leków, jak na przykład fibratów.
No to tutaj nagle jest zaburzone to wszystko. Albo na przykład jest obniżona motoryka pęcherzyka w ciąży w przypadku pacjentów głodzonych czy w żywieniu pozajelitowym, no bo wtedy nie ma w przewodzie pokarmowym tego pokarmu, który powoduje uwalnianie żółci z pęcherzyka, więc jak jest zastój, to ten cholesterol będzie się tam wytrącał w formie kamieni. Ewentualnie może być też za mało soli żółciowych czy fosfolipidów, też właśnie ciąża, estrogeny wpływają na to i koniec końców to wszystko prowadzi do tego, że wytrącają się te nieszczęsne kamienie cholesterolowe. Dużo rzadsze są kamienie barwnikowe i tam w składzie przede wszystkim najważniejsze są różne polimery czy też kryształy bilirubinianu wapnia i też innych soli wapnia i cholesterolu. To jest ważne, że one są uwapnione, te kamienie barwnikowe. Tu często się mówi o kamieniach uwapnionych czy nieuwapnionych, no to te cholesterolowe są nieuwapnione za bardzo, a barwnikowe są uwapnione i dzielimy też je na kamienie czarne i kamienie brązowe. W kamieniach czarnych mamy nadmiar bilirubiny niesprzężonej w żółci, czyli na przykład mamy hemolizę czy też inne choroby, gdzie dochodzi do tego, że do żółci trafia spora ilość bilirubiny niesprzężonej. Normalnie wątroba powinna sprzęgać żółć sprzęgać bilirubinę i do żółci sprzężoną puszczać. Ale jeżeli coś jest popsute, no to niestety w hemolizie nadmiar jest bilirubiny uwalniane, tak? Pamiętacie odcinek o żółtaczkach na pewno, tak? Więc wtedy mamy za dużo i jak jest bilirubina niesprzężona, to ona łatwo może wiązać się z wapniem i powstają te wszystkie bilirubiniany, no i mamy problem. W kamieniach brązowych jest trochę inaczej. To jest tak, że normalnie prawidłowa bilirubina sprzężona została wydzielona do żółci i jest tam w pęcherzykach drogach żółciowych, ale tam mamy zalęgły się bakterie. I te bakterie mają enzymy, glukuronidazy, które rozprzęgają bilirubinę i wtedy nagle się pojawia tam bilirubina niesprzężona, chociaż jej nie było, bo się rozprzęgła, tak? I się łączy z wapniem i hyc, powstają kamienie. I najczęściej w zakażeniach bakteryjnych dróg żółciowych, ale też w różnego rodzaju takich dziwnych pasożytniczych, ale to bardziej w Azji takie sprawy się dzieją. I tak jak wspomniałem, one są lepiej uwapnione, stąd też lepiej są widoczne w rentgenie, a często kamienie cholesterolowe w badaniu rentgena klatki jamy brzusznej, znaczy się, nie są widoczne. O tym pamiętajcie.
No i jak wygląda obraz kliniczny kamicy? Bo u 1/3 pacjentów są tylko objawy, a u reszty często ta kamica jest bezobjawowa, o tym pamiętajcie. Objawy kamicy mają charakter nawracający, pojawiający się, to trochę trzyma, ustępuje i nawraca. A ten objaw to napadowy, ostry ból brzucha, nazywany również kolką żółciową. Jest to ból, który lokalizuje się w nadbrzuszu lub prawym podżebrzu i najczęściej jest związany ze spożyciem tłustego pokarmu, no bo wtedy jest cholecystokinina, wyciskamy pęcherzyk i jak jest wtedy kamyczek, to kamyczek pyk w ujściu pęcherzyka może zatkać pęcherzyk, ujście pęcherzyka, tak? Światło. Albo tam w przewodzie pęcherzykowym się znaleźć. I ała, boli, boli. I ten ból może również promieniować do prawej łopatki, ale ból zazwyczaj powinien trwać do 2 godzin, bo jeżeli trwa dłużej, na przykład powyżej 6, myślimy już o powikłaniu kamicy, czyli ostrym zapaleniu pęcherzyka żółciowego, ale o tych powikłaniach, tych innych schorzeniach później. Mogą towarzyszyć nudności, wymioty, jak i też taka dyspepsja, ogólny dyskomfort w nadbrzuszu czy wzdęcie brzucha. W badaniu przedmiotowym pacjenta właśnie to prawe podżebrze jest bolesne w palpacji i to stwierdzamy dwoma typowymi objawami. Najczęściej wykonywany objaw Chełmońskiego, no i takiej krótkiej instrukcja how to do it, że jedną dłoń, taką otwartą dłoń kładziemy na prawym podżebrzu, drugą składamy w pięść i uderzamy w tą pierwszą dłoń, czyli jakby w to prawe podżebrze uderzamy pacjenta, ale nie bezpośrednio, tylko przez naszą dłoń. I to wprowadza te kamyczki w pęcherzyku w drganie. Jeżeli wystąpi ból, to znaczy o, jest chyba kamica. No i inny to dodatni objaw Murphy'ego. On jest bardziej charakterystyczny już dla ostrego zapalenia pęcherzyka, kiedy zamknięte jest światło pęcherzyka, pęcherzyk się powiększa, jest napęczniały, taki zbolały. No i wtedy u pacjenta, kiedy on zrobi wydech, to wtedy mamy wyżej trochę przeponę i wyżej płuca i wtedy możemy troszeczkę włożyć tam rękę pod prawe podżebrze, a potem mówimy, niech pacjent nabierze powietrza, robi wdech i wtedy leci na dół przepona, płuca, z tym wątroba w dół i wtedy na nasze palce nadziewa się powiększony pęcherzyk i wtedy jest ból. Ból straszny u pacjenta i o, myślimy pewnie to jest ostre zapalenie pęcherzyka żółciowego. No i co dalej z pacjentem? Badania dodatkowe, postępowanie, leczenie, co z nim zrobić. Generalnie najważniejszym, najbardziej czułym badaniem jest badanie USG jamy brzusznej i oceniamy, czy złogi są, czy złogi nie ma, czy są poszerzone drogi żółciowe. Tutaj macie obrazek, na którym widzicie pęcherzyk ze złogami. Widzicie, złogi cieniują, dlatego nie widać, co jest za złogami w USG, bo one te ultradźwięki wytłumiają.
Jeżeli chodzi o inne badania dodatkowe, to jeżeli to jest tylko krótki napad kolki, to najprawdopodobniej nic nie będzie typowego we krwi, ale czasami może być przejściowy wzrost enzymów wątrobowych, alaty aspaty, tak? Też jeżeli tam jest zajęty bardziej już przewody żółciowe, to fosfataza zasadowa, amylazy, lipazy, czy może poziom bilirubiny też delikatnie wzrosnąć. No i u takiego pacjenta, który mówi o jak boli, o jak boli, stosujemy przede wszystkim leczenie przeciwbólowe. Tutaj paracetamol czy też NLPZ-y. W przypadku silniejszego bólu możemy zastosować opioidy jak petydyna w dawce od 50 do 100 mg albo domięśniowo, albo podskórnie, albo pentazocynę 30 do 60 domięśniowo. Stosowanie morfiny jest niezalecane, ponieważ zwiększa ciśnienie w tym zwieraczu od jego, tak? I wtedy jest utrudniony odpływ tej żółci i zwiększa ciśnienie, więc no tu niekoniecznie nam może pomóc, chociaż teraz powoli niektórzy mówią, że to już wcale tak nie jest, że wcale aż tak nie zwiększa, ale no generalnie jeszcze w starych podręcznikach tak dużo piszą, o to pytają na leku, więc warto o tym pamiętać. No i druga sprawa to leki rozkurczowe, które pacjentowi mogą pomóc. Drotaweryna od 40 do 80 mg w takich standardach szpitalno-sorowskich, no to przede wszystkim chcemy podać do żyły, bo do żyły szybko działa. No i na szczęście mogę Wam powiedzieć, jakie są te preparaty, którymi się, bo tymi się nazwami w szpitalu po prostu operuje normalnie, bo jest tylko po jednym preparacie dożylnym akurat z tej drotaweryny i hioscyny, więc nospa ma 40 mg w ampułce, no to od 1 do 2 ampułek, a hioscyna to jest buskolezin i 20 mg to jest jedna ampułka, czyli jedną ampułkę wpisujecie buskolezin, jedna ampułka i V, coś tam na ból, jakiś tam ketonal, jedna, czy ketoprofen, przepraszam, do żyły, bo to też wiecie, ja nie wiem, czy ja tu mogę tak gadać konkretnymi nazwami, bo to było dużo by prostsze, bo na przykład takie, jakie my mamy na sorze, no to prędzej to zapamiętać, ogarnąć, nie? Niż tak jak wpiszecie nazwę leku, no bo niekoniecznie ktoś ogarnie tam w zabiegowym, o co wam chodzi. No i można też przewlekle leczyć farmakologicznie, starając się rozpuścić złóg, jeżeli on jest na przykład pojedynczy. I tutaj przychodzi z pomocą kwas ursodeoksycholowy. Jest to taki lek stosowany doustnie, ale tylko w złogach poniżej 15 mm, w złogach, które są niebarwnikowe i nieuwapnione. I to jest taki nietoksyczny kwas żółciowy, który działa tak, że zmniejsza wydzielanie bilirubiny do żółci, stopniowo właśnie rozpuszcza te złogi, ale też działa hepatoprotekcyjnie, nasila wydalanie toksyn z wątroby i ma w ogóle mnóstwo jakichś dodatkowych działań, które dopiero wychodzą, że jakieś immunomoduluje, jakoś sroty toty, że oprócz tak naprawdę rozpuszczania kamieni, może być też stosowany w pierwotnym zapaleniu dróg żółciowych, w mukowiscydozie, czy też w innych chorobach wątroby, jak takie pierwsze stadia powoli, takie zapalenia, które może wchodzić w marskość, czy też choroby stłuszczeniowej, refluksu żółciowego, że żółć jest zarzucana do żołądka. To tak bardziej to działa też żółciopędnie, tak? Więc on ma tutaj dużo zastosowań. W tym rozpuszczaniu złogów on jest raczej stosowany raz dziennie wieczorem, w tych wszystkich innych wskazaniach tam kilka razy dziennie się to łyka ten lek, tak? Bo generalnie się zaczyna w dawkach podzielonych, bo to jak się wyliczy, ile to jest gram na dzień, to by trzeba było łykać garście tego na raz, więc lepiej sobie kilka mniejszych garści tego łykać niż jedną dużą. No i dalej. Najważniejszym rozwiązaniem problemu, takim ostatecznym prawie że, jest leczenie operacyjne, usunięcie pęcherzyka żółciowego, czyli cholecystektomia. Głównymi wskazaniami jest kamica objawowa i powikłania wszelkie kamicy, ale czasami można leczyć również w kamicy bezobjawowej. Kiedy? No i tutaj macie całą listę, kiedy można, na przykład kiedy jest pęcherzyk porcelanowy, to jest takie powikłanie w przewlekłym zapaleniu pęcherzyka, tam są zmienione zapalnie jego ściana i przez to ona może stać się uwapniona i wtedy tak wygląda w rentgenie jamy brzusznej jak taka porcelana. Mogą być polipy, które mogą być preludium do raka. U pacjenta leczenie immunosupresyjne, cytostatyczne, no bo jeżeli jest kamica, to jest ryzyko ostrego zapalenia pęcherzyka albo dróg żółciowych, no a to mogą być stany septyczne prowadzące do zgonu, tak? Przed planowaną ciążą, bo tak jak mówiłem, ciąża wszystkie ryzyka kamicy praktycznie zwiększa. Albo jeżeli jest planowana jakaś rozległa operacja, jakieś przeszczepy narządu, takie rzeczy, albo przy okazji innej operacji, jak tak można by to zrobić, albo jest kamica przewodowa i jednocześnie pacjent ma, i z powodu kamicy przewodowej i zapalenia dróg żółciowych pacjent trafia, a jednocześnie ma jeszcze kamicę pęcherzyka, to żeby to nie nawracało, to może by ten pęcherzyk usunąć, tak? No i różnie piszą o tej cukrzycy, że czasami to jest wskazanie, czasami to nie jest wskazanie, guzik ich wie, a oni tak na leku zapytają, czy to jest wskazanie, czy to nie jest wskazanie, albo jeszcze to rozłożą na czynniki pierwsze, więc ja tutaj nie biorę za to odpowiedzialności, co na pytaniach z leku mogą z tego wymyślić. Ale jak się już na ten zabieg zdecydujemy, to złotym standardem jest operacja laparoskopowa.
A dodatkowo, jeżeli złogi są też w drogach żółciowych, no to jeszcze dodatkowo można ECPW, czyli cholepankreatografię wsteczną endoskopową, czyli wchodzimy endoskopem przez przełyk, przez żołądek do dwunastnicy, wchodzimy przez brodawkę Vatera do dróg żółciowych i wtedy albo wyciągamy ten złóg, albo brodawkę też nacinamy, żeby odpłynęła ta żółć, jak tam coś się zablokowało i tak dalej, i tak dalej. Przeciwwskazaniem do operacji laparoskopowej są jakieś zaburzenia krzepnięcia, liczne wzrosty, nadciśnienie wrotne i pewnie jeszcze byście coś znaleźli, ale ja specjalnie w chirurgię się nie zagłębiam aż tak głęboko. No i też ewentualnie może być operacja klasyczna, takim cięciem ukośnym pod prawym łukiem żebrowym. Wtedy się usuwa pęcherzyk, odpowiednio tam trzeba najpierw tętnicę pęcherzykową zamknąć, zakleszczyć ten przewód pęcherzykowy, no i wyciąć, wyjąć, a w przypadku jeżeli jest podejrzenie złogów w drogach żółciowych, to można zrobić taką cholangiografię, czyli podanie kontrastu od razu do tego uciętego przewodu pęcherzykowego, zrobienie zdjęcia pod skopią rentgenowską i widzimy, czy jest zamknięcie, jakieś tam zwężenie, czy są złogi, czy nie. To wtedy ewentualnie jak jakieś większe złogi są, możemy naciąć drogi żółciowe, wyjąć, zaszyć, a żeby się to jakoś nie zbliznowaciało, nie zamknęło światło, to się zakłada taki specjalny dren do dróg żółciowych, to się nazywa dren T albo dren Kehra, o to też chyba kiedyś na leku pytali. O Jezu, no i to tak wygląda mniej więcej wszystko z tą kamicą, a jeszcze jest całe spektrum schorzeń około kamiczych związanych z kamicą, no bo kamica żółciowa to jest to samo co kamica pęcherzyka żółciowego, czyli złogi w pęcherzyku. Jeżeli ten złóg przejdzie dalej i się zaklinuje w ujściu w szyjce pęcherzyka, to mamy ostre zapalenie pęcherzyka żółciowego, tak narasta ciśnienie, ból, może taki stan septyczny się rozwijać, też dodatkowo nadkazić bakteryjnie, niefajnie. Może powstać wodniak albo ropniak. Wodniak to jest wtedy, kiedy jak jest przytkany, to ten stopniowo, stopniowo, stopniowo powiększa się pęcherzyk w związku z jakimiś tam wydzielanymi do światła pęcherzyka tam śluzem i tak dalej, takimi rzeczami. Jeżeli się nadkazi, to z wodniaka się ropniak zrobi, tak? A jeżeli już tak będzie zapalony ostro pęcherzyk, to może pęknąć, sperforować i żółć się wyleje nam do jamy otrzewnej, a to jest dramat, bo to jest zapalenie otrzewnej rozległe, chemiczne, absolutnie do wskazanie do działania chirurgicznego. Ewentualnie jak tak będzie wiercić, kamyczki będą wiercić dziurę w ścianie, ta ściana będzie pogrubiała pęcherzyka, to może stworzyć się przetoka między pęcherzykiem a dwunastnicą i to też jest niedobre, bo jest spory złóg, który by nie przeszedł drogami żółciowymi do przewodu pokarmowego. Tak tutaj wielka kobyła, taki duży złóg może wpaść do przewodu pokarmowego, no i w pewnym momencie przytkać po prostu jelito cienkie i wtedy będziemy mieli niedrożność żółciową przewodu pokarmowego. Jeżeli mamy złogi w pęcherzyku żółciowym, one przewlekle drażnią ścianę pęcherzyka żółciowego. Po wielu, wielu latach hyc, rak pęcherzyka żółciowego również może z tego być. Nie fajnie. No i też oprócz ostrego, no to też może być przewlekłe zapalenie pęcherzyka żółciowego. No i jeżeli już ten kamyk opuści nam pęcherzyk, pójdzie dalej do dróg żółciowych, to może być kamica przewodowa, czyli przewód żółciowy zostanie zatkany przez ten kamyk. Jeżeli to zatkanie będzie dosyć nisko, już po połączeniu się z tym ujściem przewodu trzustkowego, to sobie zrobimy ostre zapalenie trzustki. Na ten temat był odcinek, tak? I kamica, pamiętajcie, że jest najczęstszą przyczyną ostrego zapalenia trzustki, bo zamknie światło, enzymy trzustkowe nie mogą być uwolnione, więc zaczną trawić trzustkę od środka. Fuj. No i z tego, że jest kamica przewodowa, to o jak boli, o jak boli, tak jak w kamicy, tak jak w ostrym zapaleniu pęcherzyka, ale dodatkowo zwiększa ryzyko, taki każdy zastój żółci zwiększa ryzyko rozplemu bakterii tam w środku, no i stąd rozwinąć się może ostre zapalenie dróg żółciowych jako powikłanie kamicy przewodowej. Więc jeszcze o tym ostrym zapaleniu pęcherzyka, o kamicy na sam koniec powiem słów parę, żeby tak to podsumować dodatkowo. Więc tutaj objawy są takie same jak w napadzie kolki żółciowej, ale ten ból już jest dużo gorszy, bo może być dużo bardziej nasilony, utrzymywać się powyżej 6 godzin. Może dochodzić gorączka, dreszcze, leukocytoza w morfologii krwi, wywalone enzymy wątrobowe, zasadowa fosfataza, bilirubina, amylaza. Pacjent jest w ciężkim stanie ogólnym, ma dodatnie, też może mieć dodatnie objawy otrzewnowe. W leczeniu stosowana jest dieta ścisła, nawadnianie, a też antybiotykoterapia empiryczna. Mogą być stosowane cefalosporyny trzeciej generacji, fluorochinolony. Jeżeli podejrzewamy, że tam może być jakiś problem i na przykład gaz, bo mogą być jakieś niecne bakterie tam się zaplić i te bakterie gaz wytwarzają, to wtedy też metronidazol, bo te wytwarzające gaz to zazwyczaj są beztlenowe bakterie. No i dodatkowe badania, można oprócz USG zrobić TK, ultrasonografię endoskopową, bo to lepiej takie małe złogi widać, czy jeżeli mamy jakieś wątpliwości co do drożności dróg żółciowych, to możemy zrobić cholangiografię rezonansu magnetycznego. Wtedy nie stosuje się żadnego środka kontrastowego, tylko jakby żółć jest tym kontrastem i w rezonansie magnetycznym dokładnie się ocenia, co tam się dzieje, jak wyglądają te drogi żółciowe, a one są też, to MRCP może być szczególnie przydatne w przypadku kamicy przewodowej. Tam też jest kolka żółciowa, dodatkowo pojawia się żółtaczka ze świądem, tak? Bo pamiętacie odcinek o żółtaczce, żółtaczka ta zawątrobowa, ta zaporowa, mechaniczna, zablokowany jest przewód żółciowy, wszystko się jakby cofa, może przenikać te sole żółciowe, składniki żółci, bilirubina do krwi, stąd żółtaczka, a jeżeli jest całkowicie zamknięty PZW, no to nie ma żółci w przewodzie pokarmowym, nie powstają te sterkobilinogeny, sterkobiliny, czyli mamy odbarwiony stolec, a z drugiej strony bilirubina związana i sole żółciowe do krwi trafiają do moczu, stąd ciemne zabarwienie moczu. Warto o tym pamiętać. Leczeniem z wyboru pacjenta z kamicą przewodową i to objawową kamicą przewodową jest ECPW, czyli ta właśnie cholangiografia wsteczna, czyli podajemy barwnik, robimy zdjęcia, patrzymy, jak to wygląda tak endoskopowo. No i jeżeli jest problem, możemy naciąć zwieracz, bo sfinkter to zwieracz, to sfinkterotomia to jest nacięcie zwieracza, żeby żółć odpłynęła i może ten większy kamyk się jakoś przedostał. Czy też można protezować drogi żółciowe, jeżeli jeszcze są też inne przyczyny tutaj problemu, czy też nie do końca się udało, czy inaczej się nie da, no to włożyć protezkę, żeby jakoś ta żółć odpływała. No i tak jak mówiłem, kamica to jest idealne miejsce, żeby przewodowa, żeby rozwinęło się ostre zapalenie dróg żółciowych. Najczęściej etiologii Escherichia coli, też różnych Klebsielli, enterokokusów, enterobacter bakterii. I wtedy dochodzi tutaj masywna infekcja bakteryjna do tego, co już było. I dodatkowo pojawiają się objawy, które wchodzą w skład tak zwanej triady Charcota. Jest to gorączka z dreszczami, jest to ból w nadbrzuszu lub prawym podżebrzu i to taki ból kolkowy, taki silny i dodatkowo występująca żółtaczka, czyli te trzy rzeczy razem to jest ostre zapalenie dróg żółciowych. I tutaj leczeniem również jest ECPW ze sfinkterotomią, bo najważniejsze jest przywrócić drożność przewodów żółciowych, żeby żółć odpłynęła, ale dodatkowo nie zaszkodzi nawadnianie i przede wszystkim antybiotykoterapia empiryczna. Tutaj akurat w przypadku zastoju żółci w kamicy przewodowej zalecana jest szczególnie stosowanie fluorochinolonów jak cyprofloksacyny.
Przyczyną ostrego zapalenia dróg żółciowych również mogą być inne choroby dróg żółciowych, jak pierwotne stwardniające zapalenie dróg żółciowych, jak nowotwory dróg żółciowych itd., itd. Czy też rak głowy trzustki, który też utrudnia przepływ zastój itd., czy brodawki Vatera, nowotwór. No i tutaj też leczeniem może być protezowanie dróg żółciowych, no w zależności od przypadku, no czasem nieostatecznym, tak, leczeniem. No i mam nadzieję, że już mniej więcej po tym odcinku, który pewnie jest na pewno turbo długi, mniej więcej w głowie Wam się ułoży, o co chodzi z tą całą kamicą, jak to się dzieje, co to są za kamienie, jak one powstają, co się z nimi potem dzieje, jakie mogą być z tego problemy i co w tym wypadku się robi. Tak naprawdę w przypadku kamicy ostatecznie bardziej jest to sprawa, która trafi ostatecznie do chirurgów, no bo ostatecznie albo cholecystektomia, albo tutaj ECPW, no to ECPW albo robią gastroenterolodzy wprawieni, albo chirurdzy, więc no tutaj już zależy, kto co lubi, kto co będzie robił. No ale w tym odcinku to wszystko i bardzo Wam dziękuję. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!